Panowie, witajcie bardzo serdecznie w drugim dniu naszych męskich medytacji spotkań z Mojżeszem. Dzisiaj będzie o ciemnej stronie nas, którą niepotrzebnie z siebie eliminujemy. Zapraszam. Panowie, w życiu wewnętrznym, w życiu lidera bardzo ważne jest to, żeby zwrócić uwagę na to, w którą stronę się patrzy. Lider to jest taka postawa, taka osoba, która z jednej strony ma jakiś rodzaj refleksji, który jest konieczny do tego, żeby robić rzeczy mądre, a nie głupie, ale jest skoncentrowana na doświadczeniu czy przekonaniu o tym, że chce coś w życiu, w świecie zmieniać, chce to porządkować. I dlaczego to jest w ogóle, ten temat jest istotny w kluczu Mojżesza? Dlatego, że <laughs> Mojżesz, kiedy się rodzi, jest nazwany człowiekiem, Biblia go nazywa, że był piękny. A bycie nazwanym pięknym to nie znaczy, że był ładny, w sensie estetycznie wyglądał, tylko to jest mowa o takim poczuciu, czy mowa o tym, że w oczach Boga ma duże znaczenie, ma dużą godność. A to nie był człowiek, który był wolny od wad i błędów. To był człowiek, który na pęczki popełniał błędy, który był bardzo daleki od ideałów, a jednak był nazwany wartościowym w oczach Boga. I wcale nie chodzi o to, żeby sobie teraz wmawiać o to, że jestem wartościowy tam, gdzie nie jestem wartościowy. Chodzi o to, żeby odrzucić taki sposób myślenia, który deprecjonuje te rzeczy, które we mnie są, tylko dlatego, że inni tego nie chcą albo dla innych to jest niewygodne. I to jest zmora współczesności dla mężczyzn, dlatego, że się stawia takie, wiecie, wyobrażenia, że to musi być ładny, przystrzyżony, grzecznie wyglądający w garniturku, elegancko wysławiający się mężczyzna i większość z nas ma takie doświadczenie, że wcale tacy nie jesteśmy. I całą naszą energię, czy znaczącą część tej energii skupiamy na tym, żeby wyeliminować z siebie te części. Część osób buduje w ogóle taką fasadę swoją, którą przez pół życia buduje, drugą pół broni. I całą energię, która powinna pójść w zmianę świata, wykorzystują do tego, żeby dostosować siebie do świata. Ale warto się zastanowić, czy ten świat jest tego warty, czy może to my się nie dostosowujemy do jakichś chorych wymagań, które zupełnie są nam niepotrzebne. Ciekawe też w ogóle w życiu wewnętrznym, w życiu takim biblijnym i duchowym jest to, że to postacie biblijne często pokazują, że ich błędy, ich nawet grzechy i spektakularne zło czasami stawało się szansą na coś dobrego.
Loyola mawiał o tym, że nawet błędy pomagają w zdrowiu duszy. Więc chciałbym wam zwrócić waszą uwagę dzisiaj w czasie medytacji na to, żebyście popatrzyli na takie elementy, które pochłaniają waszą energię na to, żeby je zlikwidować. I chodzi o pewne wasze cechy. Być może komuś z was środowisko zarzuca, że jest zbyt agresywny, albo że zbyt źle się wypowiada, albo że jest zbyt szybko się za coś zabiera. Wszystko jedno co. Zwróć uwagę, gdzie ty wykorzystujesz swoją energię na to, żeby stłumić pewne części ciebie. A potem się zastanów, czy nie było takiej osoby albo takiej sytuacji, gdzie właśnie dzięki temu sobie poradziłeś. I oczywiście nie chcę powiedzieć o tym, że jak ktoś bije inne osoby, czy stosuje wobec nich przemoc, to jest usprawiedliwienie do tego, żeby przy tym być. To są ewidentne problemy, nad którymi trzeba popracować. Raczej myślę o takich sytuacjach, gdzie ty możesz normalnie z tym funkcjonować, tylko to nie przystoi do jakichś takich ogólnych wzorców tego, jakby świat chciał, żeby ten mężczyzna wyglądał. Trzeba to porzucić. To myślenie trzeba porzucić, żeby tą energię, którą masz w sobie do zmiany świata, nie tłumić, nie mielić to, żeby w sobie coś, wiecie, zmienić, poprawić, przepracować. Właśnie tak zrobił Mojżesz. Więc zapraszam was do medytacji i do takiego pytania, gdzie ja niepotrzebnie marnuję energię, która mogłaby poprawić świat, a tylko zmieniam siebie i dostosowuję siebie może niepotrzebnie do tego świata, który jest teraz. Zapraszam do medytacji wieczorem sortownik myśli i widzimy się jutro. Do zobaczenia.